I generalnie mówicie też Państwo o tej wymianie informacyjnej między sobą. To rzeczywiście jest coś, co myślę, że po dzisiejszym dniu potoczy się płynniej, bo zawsze takie spotkania, integracje wpływają na później przeniesienie się na relacyjność i wymianę informacji. Co turystyka może zrobić dla kultury, czy gdzie może wspomóc, bo uważam, że to są, turystyka z kulturą to musi iść w parze. To na pewno pomoc regionalnej organizacji turystycznej w wymianie informacyjnej.
Jedno świetne wydarzenie to zainteresowanie powszechne tym wydarzeniem i znowu użyję słowa technokratycznego, sprzedaż tego szeroko jest dużo bardziej trudna, szeroko, czyli zapewnienie sobie dużej liczby odbiorców. To mam na myśli. Jest dużo bardziej trudna niż zespołu wydarzeń po sobie następujących. W diagnozie, która na początku została przez panią Ewę przeczytana, wynika, że instytucje kultury z sobą nie współpracują. I tu znowu nie chodzi mi o wariant współpracy polegający na tym, że każdy ma wymieniać się wydarzeniami, które robi, tylko o logiczne ułożenie tego w pewną procedurę. Bo ułożenie tego w pewną procedurę daje Państwu szansę na dodatkowe finansowanie tych przedsięwzięć. Co Państwo artykułowali jako swoistego rodzaju problem, to jest problem raz komunikacyjny, w tej chwili występujący pomiędzy, nie wiedzą Państwo do końca, co która instytucja robi.
No tak.
Drugi problem to jest problem zdolności organizacyjnych, takich technokratycznych danej instytucji. Tak? Czyli gdybyśmy dzisiaj powiedzieli, że chcemy tą zdolność kierowcy e, przypisać do którejś z Państwa instytucji, to myślę, że byłby z tym problem. Tak, byłby problem kompetencyjny, organizacyjny, techniczny. Ale my jesteśmy partnerem, który odpowiada za wszystkie czynności związane z realizacją. Za rozliczenia budżetowe, za finansowe, za sprawność organizacyjną, za wszystkie te elementy. To jest jeden model. Zamiast tego Z I T u może być dowolna instytucja kultury, która jest, na przykład Biblioteka Miejska, czy też Biblioteka Wojewódzka, która sobie dobierze sumę partnerów, z którymi zrobi to przedsięwzięcie.
Warsztaty wycieczki. Nie mieszajmy, to znaczy wycieczka jest czymś innym, bo wycieczka na przykład możemy powiedzieć, w Olsz- ja wymyślam zupełnie, w Olsztynie mamy człowieka, który świetnie zna się na historii Olsztyna i mówimy o dwunastej w niedzielę zapraszamy wszystkich na rynek, obejdziemy Olsztyn aktywnie, tak?
Na Olsztyn aktywnie.
I obejdziemy i pokażemy ci tajemnice Olsztyna, których nie znasz. W Warszawie coś takiego jest robione, czyli Spotkania, albo na przykład gry miejskie. Super rzecz, tak? Gra miejska, młodzież jest wciągana niesamowicie, tak? Czy spotkania gry miejskie, tak?
I tutaj do naszej Borussii byśmy zrobili tak na przykład Olsztyn Śląsk. Od razu powiem, baba w języku mongolskim to znaczy tyle co posąg, kształt, idol, bożek, heros.
Dobra.
A w języku polskim przez rosyjski przyszło, że to jest posąg wykopany w ziemi, przedstawiający idola, ale później to o kształcie kobiety, starej kobiety i, naz- i Polacy nazwali, że to jest baba pruska, bo wygląda, ten posąg wygląda jak baba pruska.
Super. Co to jest ta baba pruska wasza? Posąg? I to jest wasz symbol? Atrybutem kobiecości. A, to coś takiego.